Tak jakbyśmy w tunelu byli, bez światła, bez niczego. Człowiek idzie od jednego urzędu do drugiego urzędu, a oni metodą spychacza, my nic nie możemy zrobić, wszystko jest ok, pozwolenie jest prawomocne i już się nic z tym nie da zrobić.
Budzisz się mur i nie wiesz, czy to jest wiosna, czy to jest lato, czy to jest jesień, czy to jest zima. Gdyby cokolwiek się stało, na przykład pożar, no to nie ma absolutnie jak ewakuować osób mieszkających na wyższych piętrach.
Kupując mieszkanie, gdy na to patrzyłam, to sobie nie wyobrażałam, że tu kiedykolwiek na tym wąskim odcinku miałby powstać jakikolwiek budynek duży, mieszkalny. Pogoń za tym pieniądzem, żeby jak najwięcej wybudować, zarobić na tym. Ludzie niech żyją po prostu jak te kury w tych klatkach.
Budowanie blok w blok i wykorzystywanie każdego centymetra kwadratowego działki budowlanej. Polscy deweloperzy coraz częściej właśnie w ten sposób planują swoje inwestycje. Powstają więc tak zwane plomby, wciśnięte na siłę w ostatni fragment wolnej działki lub ściany, które zasłaniają całkowicie nie tylko widok, ale również dostęp do światła.
Bardzo proszę. No tutaj widzimy budynek, który spółdzielnia mieszkaniowa wybudowała.
Mhm.
Tu rosły piękne jarzębiny. Yy, tu z boku rosła akacja, która wiosną pięknie kwitła i, i pachniała. No, no niestety, no.
No to pani ma zupełnie przesłonięte wszystko.
Tu mam się... Tak.
Ewa Karmowska, chociaż mieszka na drugim piętrze, ma zupełnie zasłonięty widok. Ci, którzy mieszkają na parterze, mają znacznie gorzej. Blok przy ulicy Ogrodowej w Warszawie został wybudowany w latach siedemdziesiątych. Większość osób spędziło w nim dużą część życia, które trzy lata temu zmieniło się w koszmar.
To jest państwa ogródek, tak? Teraz.
Tak, tak.
Tego budynku nie było w ogóle. E, sobie spokojnie rosło siedemnaście pięknych, okazałych drzew. To była nasza oaza zieleni, spokój.
A teraz macie w zamian za to?
Beton. Betonoza totalna. trzydzieści trzy mieszkania w tym domu ma okna i balkony tylko i wyłącznie na tą zabudowaną stronę. Gdyby cokolwiek się stało, gdyby straż pożarna musiała zdejmować ludzi z wyższych pięter, bo dolne się palą. Teoretyczna sytuacja, ale no,
To nie podjadą wozem z drabiną, która jest odpowiednia.
absolutnie nie podjadą. Czyli te osoby są praktycznie bez ratunku, jeśli ewakuacja klatkami schodowymi nie będzie możliwa z powodu zagrożenia.
Jak można porównać to, jak się wcześniej mieszkało, a to, jak się mieszka teraz?
Mieszkało się cudownie. Był cień, były ławeczki, na których można sobie było posiedzieć.
Tak.
Natomiast teraz to mieszkamy w jakimś no, takim getcie. No i komfort życia skutecznie został nam ograniczony.
Nowy budynek wybudowała spółdzielnia mieszkaniowa. Ta sama, do której należą mieszkańcy starszego bloku, którzy najpierw protestowali, a potem na własny koszt wykonali ekspertyzę przesłaniania światła słonecznego. Wynika z niej, że nowy apartamentowiec nie powinien w ogóle powstać, ponieważ zasłania dostęp do światła dla kilkunastu mieszkań.
Jest dziwne, że spółdzielnia zrobiła własnym mieszkańcom coś takiego, bo to jest też problem taki, który u nas występuje po P R L-u, że w P R L-u jak była ta, ten modernizm panował jako taka ideologia czy, czy sposób myślenia architektonicznego, to jednym z tych przesłanek modernizmu była właśnie budowanie zabudowy, zwłaszcza takiej mieszkaniowej, osiedlowej, bardzo rozproszonej, bo to miało być powietrze, światło, zieleń. W gospodarce rynkowej się, się to nie opłaca. Jak zmieniliśmy ustrój, to się okazuje, że te budynki stoją tak rzadko, że można między nimi wstawiać inne.
Zasłaniające słońce, stojące ściana w ścianę budynki to coraz częstszy widok na polskich osiedlach. Pan Zdzisław, gdy kupował dom, nie spodziewał się żadnego sąsiedztwa. O tym zapewniał go deweloper. Jednak dwa tygodnie po tym, jak sfinalizował transakcję i odebrał klucze, na sąsiedniej działce rozpoczęła się potężna inwestycja.
Tu jest ten budynek. trzynaście i pół metra od tego budynka powstanie następny.
To jest jedna część inwestycji.
Tak.
Ona zostanie jeszcze przedłużona tam do samych torów, czyli trzy razy będzie dłuższa.
Tak.
A kolejne to samo, również w tej odległości powstanie gdzie?
A tu tak, powstanie tutaj no mniej więcej na wysokości tego okna kuchennego.
Raz, dwa, gdzieś dotąd. Odtąd gdzieś dotąd. Będzie pan miał taką ścianę, jaka tam jest?
Tak. Dokładnie taką samą ścianę.
Zaraz, ale jak to możliwe, że w ogóle to jest budowane na równi z granicą?
Do, takie pytanie to nie do mnie, bo ja nie wydałem takich pozwoleń na, na taką budowę.
No.
Rozporządzenie w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, mówi, że minimalna odległość budynku od granicy działki to cztery metry. Mimo to starostwo powiatowe, które wydało pozwolenie na budowę, twierdzi, że wszystko odbywa się zgodnie z prawem.